Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na stadionie 23 maja, stadion Spezii. Gramy sobie z jedną z najlepszych drużyn, jeżeli chodzi o Serię B. Bardzo, bardzo istotny, istotny mecz, bo jeżeli wygramy, to będziemy mieli nad tą Spezią już 7 punktów przewagi. Myślę, że no, już nie będą w stanie nas dogonić. No a potem sobie posymulujemy kilka spotkań. Myślę, że to będzie jedno tylko spotkanie w tym odcinku. Resztę sobie posymulujemy, żeby troszeczkę też tą karierę przyspieszyć. Gramy wreszcie w podstawowym składem, bo w zeszłym odcinku graliśmy takim dość mocno okrojonym. Także jestem naprawdę ciekaw tego, co oni sobą prezentują, ci nasi piłkarze. Wydaje mi się, że są naprawdę dobrzy. No ten Seniora to w ogóle świetny piłkarzyk. O proszę, do Boriniego, super podanie. Do Benedyczaka. Benedyczak, no Benedyczak jest jedyną zmianą tak naprawdę w tym składzie, bo bardzo mi się przyjemnie nim grało. A też ze względu na to, że to jest Polak. Och, szkoda, niepotrzebny faul tam był. Z racji tego, że to też jest Polak, no to przyjemnie się gra i rozwija takich Polaków. Canales, też dawno nim nie grałem, a gościu ma no niesamowity potencjał, jeżeli chodzi o umiejętności takie ofensywne. Oj, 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 ależ się to rozjechało. I 1-0. Spezia prowadzi z nami 1-0, ale ja się tam rozjechałem, Boże. Nie chcę na to patrzeć. Luca Moro. No wstyd, wstyd. Co to za podanie było Sergio Canalesa, to ja nie mam pytań. Ja cię kręcę. Jak on tam zagrał? Pomiędzy tylu zawodników i to wyszło. Niesamowite umiejętności. No i Benedyczak, no to z najbliższej odległości. No spójrzcie. Co to za podanie było? Czterech obrońców. Czterech obrońców przefiltrowało to podanie. Niesamowite. No i Benedyczak znowu z bramką. No widać, że rośnie nam taki nowy lider ofensywy. Chyba zaczniemy tak grać po prostu. Że ten Rodrigo będzie takim półbocznym napastnikiem, takim ofensywnym pomocnikiem, czy coś w ten deseń, coś takiego. Oj, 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 szkoda. No ale Canales to widać, że to jest różnica klas diametralna. Dobra, Benedyczak się tutaj nawet fajnie urwał, ale nie wiem kto, ten ziomek z 55 numerem, no ale gościu no fantastycznie tutaj przejął tą piłkę.
Christof. Ja myślę, że Wieteska ma tą piłkę bez problemu. Zagrywają do Walukiewicza. Ten już tutaj zagrywa do Beresia. Bereś do Soniory. Soniora tutaj do Boriniego. Borini, Benedyczak. Oj, Benedyczak stracił prawie piłkę, ale się udało ją odzyskać. Rodrigo. Piękne podanie do Boriniego. Canales tutaj próbował na ślizgu wjechać. Na ambicji. Cyk. Aj, strata. I to taka dość niebezpieczna. Na szczęście Spezia tutaj sobie chce rozegrać ten atak od defensywy mocno. Świetne, świetne zagranie. Oj, Benedyczak tutaj próbował w ciekawy sposób zagrać do Rodrigo. To nawet wyszło, powiem szczerze. Zaskoczony jestem. Byłem przekonany, że tutaj bramkarz to przejmie. Drągowski, no i Canales, jak zwykle, w swoim stylu. No przepiękne, naprawdę przepiękne jest to, w jaki sposób oni sobie radzą. Nie wiem czemu, ale ta kamera się zbagowała strasznie. No właśnie w stylu Canalesa z Sampdorii. Czyli przejęcie piłki, odwrót szybciutki, zrobienie sobie przestrzeni, no i strzał. W takiej odległości, no to nie da się zrobić niczego więcej. Po tym głupim błędzie na początku meczu widać, że Sampdoria wzięła się do odrabiania strat i już prowadzi w tym spotkaniu. Rodrigo z piłką. De Paoli do Rodrigo. Vere, Soniora. Ten też jest dobry piłkarz. Podoba mi się mega, w jaki sposób grają ci nasi zawodnicy. To widać, że to jest taka włoska tiki-taka, można powiedzieć. Aj, Benedyczak tutaj stracił piłkę. Ale jeszcze udało nam się ją odebrać. Vere do Rodrigo. Próbujemy się przedrzeć z tą piłką. No i strzał taki troszkę bez pomysłu, moim zdaniem. Oj, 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 to się troszkę zrobiło nieciekawie. Canales fantastycznie przyjmuje tą piłkę. Bierze ją ze sobą. Oj, oj, oj. Jeszcze może się uda dobiec? Nie! Rzut rożny prawdopodobnie. Prosi o zbiegnięcie piłkarza. Canales tutaj z piłką. Dalej Canales.
Do De Paoliego. De Paoli. Do Canalesa. Oj, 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 oj. Dobra próba. No ale niestety nie wyszło. 67. minuta. Cały czas prowadzimy taką delikatną różnicą bramkową, ale widać, kto naciera w tym meczu. Widać, kto jest silniejszą drużyną. Widać, że Sampdoria tutaj przeważa. Natomiast wiadomo, nie liczą się efektywność, efektowność, tylko efektywność. Także myślę, że powinniśmy tu strzelić jeszcze przynajmniej jedną bramkę, żeby mieć już pełny spokój w tym meczu. Canales, jak zwykle, w swoim efektownym stylu. Piękne podanie tutaj Rodrigo do Benedyczaka, no i Benedyczak musi wykończyć taką sytuację. Znalazł się sam na sam przeciwko swojemu rodakowi, no i wykończył w jego stylu, czyli celnie i skutecznie. Super, naprawdę super zagranie tutaj. Canales znowu rozpoczął tą akcję, przerzucił tą piłkę sobie nad jednym z zawodników, środkowych pomocników Spezii. Co ten Canales wyprawia? No niesamowity jest ten gościu. Niesamowity jest ten gościu. Jak on sobie przerzucił tą piłkę. Myślałem, że poda do Benedyczaka na hat-tricka, ale nie, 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 nie. On tutaj musiał pokazać. No spójrzcie, ten gościu z numerem 55 no nie miał żadnych szans. To chyba ten Wiśniewski. Piękne zagranie, piękny strzał, no i tutaj niestety, ale Drągowski nie miał żadnych szans. Oj, czy to nie był faul? Okej. No i z 1-0 dla Spezii wróciło się to wszystko na 4-1 dla Sampdorii. O, ale sobie tutaj pięknie poradził nasz zawodnik. Borini. Zagrywa taką naprawdę mocno filtrującą piłkę. Rodrigo tutaj, Rodrigo znaczy się. Canales 5-1, hat-trick Canalesa. Wydawać by się mogło, że tutaj to show skradnie Adrian Benedyczak, ale Canales pokazał, na co go stać. No i naprawdę pogrom, pogrom na stadionie w Spezii, no spójrzcie. Wydawać by się mogło, że tutaj ten strzał będzie próbował wykończyć, tą akcję będzie próbował wykończyć Benedyczak, ale troszkę błędnie się ustawił, no i nie dało się mu podać. Bardzo, bardzo zrozumiała decyzja Rodrigo. Dobra, jest Benedyczak.
Bezmyślne trochę takie pobiegnięcie, ale wygrywamy 5-1. Sergio Canales strzelcem aż 3 goli. Przechodzimy do wywiadu pomeczowego. Na pewno warto tutaj wspomnieć o tym, jak sobie fantastycznie radzą ci piłkarze pod wodzą Andrei Pirlo.
Siamo qui con il mister, che ringrazio per aver accettato il nostro invito.
Świetnie, naprawdę świetnie, wybornie idzie naszym zawodnikom. Przewaga 4 punktów nad pozostałymi drużynami. Ale myślę, że tutaj należy wprowadzić jedną drobną zmianę, mianowicie Benedyczak sobie tutaj wejdzie. A De Paoli zostanie. No, myślę, że to jest taki optymalny składzik, którym chcemy tutaj zwyciężyć w lidze. Okej, De Paoli chce odnowić kontrakt. W ogóle tak mówię, no te kluby mają mniej więcej 72-77 overalla. No u nas to wygląda o wiele lepiej, bo tak sama obrona ma 75, pomoc myślę, że też ma 75, no i ten napad tylko jest troszkę gorszy. Chociaż jakby tak spojrzeć na to, no to tutaj pomoc ma gdzieś 74, no i napad, no to to jest 76, 77. Okej, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kontrakty? Dobra, De Paoli w porządku. Nie przeszkadza mi to. Okej, i to chyba tyle. Spójrzmy sobie jeszcze, jak sobie tutaj ci nasi zawodnicy poczynają. Jeżeli chodzi o bramki, Canales 9, Borini 6, Rodrigo 6, 7 asyst aż, no to naprawdę też jest imponujące. No i Benedyczek z 4 brameczkami, Leris po jednej. Zaskakujące, Rodrigo tutaj jednak sobie lepiej radzi niż Canales. Wydawać by się mogło, że Canales tutaj jest gwiazdą tego zespołu, ale Rodrigo nie odstaje mu za bardzo. Dobra, spójrzmy sobie na tych kluczowych zawodników. Bereszyński nie jest zadowolony z swoich wyników. Ktoś jeszcze? Walukiewicz, Soniora, ok, rozumiem. Minuty na boisko, Ronaldo Vieira nie jest zadowolony. Bareka też nie, no ale myślę, że ty jesteś na liście transferowej. Ty też trafisz na listę transferową. Ty już jesteś. De Paoli zadowolony. No okej, no w zasadzie tylko Ronaldo Vieira tutaj widzę, że jest niezadowolony ze swojej pozycji w zespole, także trzeba go troszeczkę bardziej zmotywować i dać mu kilka szans do wystąpienia w podstawowym składzie. Myślę, że to jest ta ścieżka, którą należy podążać i już to się może wydarzyć w tym momencie. Vieira sobie wejdzie na podstawowego zawodnika, no i na razie to chyba tyle.
Szybka symulacja. Remis. Walukiewicz strzelcem jedynej bramki. No, to na pewno nie jest to, czego można by było się spodziewać po tak dobrze nastawionej ofensywnie drużynie. Ok. Tobie damy tak. No i jedziemy z koksem. Kolejny meczyk. Szkoda, szkoda, że to jest tak dziwnie zrobione, że naprawdę tak naprawdę no, ci piłkarze cały czas, ale to cały czas remisują takie średnie mecze z bardzo słabymi drużynami, które myślę, że normalnie powinni lajtowo wygrywać. Bardzo dużo fajnych młodych piłkarzy się do mnie trafia. To jest przyjemna sytuacja na pewno. Okej, ale sobie pościągamy ich wszystkich. Flavio Paoletti odchodzi do Swindon Town w porządku. 3 punkty dalej przewagi. Cosenza jest gdzieś daleko, więc po prostu przejdziemy sobie przez ten mecz. Mam nadzieję, że go zwyciężymy, gdyż no drużyna tej, jak się nazywa? Już nawet zapomniałem, nieważne. Zwyciężamy 3-1. Canales niestety nie strzelił gola z rzutu karnego, ale strzelił gola Benedyczak. To na pewno cieszy. Teraz Modena. Modena jest, myślę, gdzieś tam na 6., 7. miejscu, coś takiego. Także naprawdę no, drużyna już troszkę z wyższej półki. Zobaczmy w ogóle, ile tu jest drużyn w tej Serie A, w Serie B. Wydawało mi się, że coś koło chyba 20. Tak, 20, czyli gramy 38 meczy. No to naprawdę, tak naprawdę jeszcze nawet nie jesteśmy na półmetku tego sezonu. Myślę, że jedyny mecz, który byśmy chcieli jeszcze rozegrać w tej rundzie, no to będzie mecz przeciwko drużynie... Co to była za drużyna? Parmy, tak. O, zwyciężamy. Rodrigo strzelcem jedynej brameczki. W ogóle, jak tam po rozpoczęciu Ekstraklasy? Mega mi się podoba to, w jaki sposób zaczęły niektóre kluby i też całkiem zabawne jest to, jak Radomiak zaczął. No masakra, żeby taki klub sprzedał tych wszystkich takich swoich najlepszych zawodników tak naprawdę i teraz... Co? Aha, czyli Vieira chce od nas odejść. No dobra, w porządku, jeżeli chcesz, no to zmienia postać rzeczy, w porządku. Jeżeli masz taką potrzebę, no to ja cię nie będę zatrzymywał. Damy ci, żebyś odszedł chociaż za te 5 milionów. No, Śląsk przegrywa dwa spotkania pod rząd i to powoduje, że tak naprawdę znajduje się w tym momencie już na drugim miejscu. Jagiellonia może odskoczyć im. No a jeżeli chodzi o Radomiak, no to dostał takie bęcki dwa razy Radomiak, że to aż głowa mała. Żeby taki klub, kurczę, który się utrzymuje gdzieś tam w środku tabeli, dostał taki wpierdziel. O, to jest coś niesamowitego.
Jeden punkt przewagi tylko. No troszkę tutaj widać, że... Nie? 3,6. Dlaczego? Dlaczego? Jakby... Proszę cię o to, żebyś dogadał to i ty mi dogadujesz to na tą najniższą wartość. Kolego. Bez takich. O proszę, ten Samuel Villa to naprawdę wygląda imponująco. Przeniesiemy go sobie do składu. Ja cię kręcę. Ale mamy dobrych tych młodziutkich piłkarzy. Myślę, że ten Ryan Kent to on szybciutko sobie tutaj zejdzie z tej podstawki. Damy na razie tego Samuela Villę. On wygląda naprawdę przyjemnie. Tego Vieiry to w ogóle nie rozumiem, o co z nim chodzi. Dobra, to wypierdzielaj. Jak nie chcesz grać u nas w zespole, no to ja cię nie będę namawiał. Dzień meczowy. Gramy sobie z Brescią. Znowu trochę nie rozumiem, dlaczego ta Brescia jest, bo kompletnie nie widać tych zawodników.
Ci siamo, possiamo dare inizio alla conferenza stampa.
Macie znakomitą serię. No, cieszę się. Musimy zmotywować naszych zawodników. Trzeba wypierdzielić tego Ronaldo Vieira. On nie może nam wpływać jakoś bardzo znacząco na zadowolenie naszych piłkarzy pozostałych. Remisujemy kolejne spotkanie. Kurczę, no te symulacje trochę mnie irytują, że to są tylko remisy cały czas. No, nie powinno tak być. Oferta za Ronaldo Vieira. Zleć. 5,5 miliona i nie schodź poniżej 4300. Okej, Bereszyński tutaj trochę mi płacze, że musiał zejść z boiska. Ale jeżeli nie dawał rady, no to tak to wyszło. W ogóle Frosinone jest w Serie A, a ma gorszą drużynę od nas, to zdecydowanie. Także trzeba im pokazać, jak się grają chłopcy w Serie B. Dobra, Leris. Kogo tutaj jeszcze można wpuścić? Tego Barekę można wpuścić. Można wpuścić Ricciego. Ach, niech stracę. Puszczę tego Boriniego. Najwyżej przegramy, no. Trudno. No, przegraliśmy 4-2. To dopiero po doliczonym czasie gry. Trudno. Mówi się trudno. Żyje się dalej. No i mamy teraz meczyk z Parmą. Parma jest na 6. miejscu w tym momencie, więc myślę, że ten meczyk trzeba sobie będzie rozegrać.
Ale rozegramy go sobie w kolejnym odcinku. Tak jest. I tutaj jeszcze jest mecz z Bari. Czy ten mecz z Bari, jak to wygląda? Bari już nie jest chyba zagrożeniem. Bari jest na 8. miejscu. Tak jest. No to ten mecz z Bari sobie przesymulujemy. Okej. W porządku. Spójrzmy na to, jak to wygląda. No i myślę, że do momentu z Palermo tutaj nie będziemy nic grali. Myślę, że ten mecz z Palermo może się uda jeszcze zagrać w kolejnym odcinku. No okej, no to nic. Nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy grali sobie mecz z Parmą. Trzymajcie się. Cześć!